Soczysta rozkosz Tipa Gabinet Kamyczek. Arbuzowy zawrót głowy, czyli soczysty zabieg nawilżający i redukujący cellulit. Soczyste owoce to nie tylko uczta dla podniebienia, ale również dla całego organizmu. Są bogate w niezbędne dla nas składniki, które zapewniają piękny wygląd i zdrowie. Zabieg soczysta pokusa w gabinecie Kamyczek to połączenie kuracji nawilżającej i mocnego działania modelującego. Dzięki ekstraktowi z arbuza, który zawarty jest w kosmetykach, zapewniona jest skuteczna i naturalna pielęgnacja skóry, która poddana jest regeneracji, poprawie ulega jej wygląd i kondycja. Zabieg nawilżający w połączeniu z zabiegiem redukującym cellulit to również doskonała propozycja na zapewnienie relaksu. Świat spakur z bogactwem zapachów wyjątkowych kosmetyków, aromatem preparatów, które są wykorzystywane w czasie zabiegów. Z kolei arbuz stanowi niezwykłe bogactwo mikroelementów, witamin, składników odżywczych takich jak magnez, potas, kwas foliowy czy beta-karoten. Również wyjątkowa budowa arbuza budzi zainteresowanie wielu kosmetologów. Struktura tego owocu stanowi inspirację dla stworzenia naturalnego ekstraktu, który kompleksowo potrafi zaspokoić potrzeby suchej, zwiotczałej skóry. Zabieg soczysta rozkosz przyniesie ulgę Twojej skórze, dogłębnie ją odżywi oraz nawilży. Przeznaczony jest dla wielu osób w różnym wieku. Wskazania do zabiegu soczysta rozkosz. Skóra sucha przez cały rok. Występowanie wszystkich form cellulitu. Skóra niedotleniona, wymagająca redukcji poziomu toksyn. Zmniejszona elastyczność i sprężystość skóry. Ogólne złe samopoczucie wynikające ze zmęczenia i wysokiego poziomu stresu. Zabieg redukujący cellulit i nawilżający działanie. Odbudowa i ochrona naskórka. Długotrwałe i intensywnie nawilżenie. Redukcja objawów cellulitu. Poprawa krążenia krwi i pobudzenie naturalnych mechanizmów oczyszczająco-drenujących. Wzmocnienie skóry. Uzupełnienie minerałów. Wygładzenie, poprawa jędrności oraz elastyczności skóry. Działanie antyoksydacyjne. Głęboki relaks całego ciała. Zabieg nie ma ograniczeń wiekowych, może być wykonywany na całym ciele lub wybranych partiach, również w okolicach biustu, ale z pominięciem brodawek. Zalecana ilość. Seria sześć zabiegów dwa razy w tygodniu po jednym lub jednorazowo po opalaniu. Mogą być one wykonywane w kapsułach spa. Cennik naszych usług znajduje się tutaj. Zapewnij sobie już dziś owocową rozkosz dla całego ciała i zobacz, jak łatwo Twoja skóra może odzyskać piękny i zdrowy wygląd.